Witam, to jest mój kolejny mod z Minecraft jeden trzy dwa. Nazywa się Spawner Gui. Spawner potworów. O to w tym modzie chodzi, że pozwala nam wyrespić tym spawnerem wszystko, co chcemy. No nie wszystko, to co jest w Minecrafcie. Klikamy drugim przyciskiem myszy na Monster Spawner i wyskakuje nam Mob Spawner. Wybieramy sobie kogo, kogo chcemy zrespić. Nie wiem, wezmę se ee, krowę. Czekamy, aż się krowa teraz respi. Hmm. Fajnie tak robić arenę i sobie tak walczyć. Pod ziemią zrobić spawner i ten. Tak se walczyć z potworami. Trzeba chwilę poczekać. Taki spawner. Czekaj, spróbujmy zrespić kurę. <coughs> No co jest? Czekajcie. Może to działa na dircie. Pyk. Owce. O, widzicie? Zrespiła się owca. Weźmy se yy, śnieżny golem. Czyli bałwan. Niektóre mobki się nie chcą respić tak bardzo szybko. Może ocelota. O, mamy ocelota. Dobra, to, na, to już koniec modu. Myślę, że wam się spodoba. Yy, dajcie suba i komentarze, narka.